Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości.
Gościszów, skąd przyjechaliśmy, znaczy pielgrzymka w ogóle jest takiego z terenu, z okolic, ale generalnie organizowana jest z miejscowości Gościszów, tam skąd niektórzy tutaj uczestnicy pielgrzymki mieszkają.
Znam.
Chcieliśmy serdecznie...
Nie?
Nie, nie, pan doktor.
Nie, ja.
To moja prawa ręka. Chcieliśmy serdecznie podziękować za to, że Państwo nas tu przyjęli, że zorganizowaliście się i jesteście tutaj, bo taki akcent polski na tym terenie. Bardzo dziękujemy.
Będziemy na grobach naszych dziadków. No i właśnie chcieliśmy tam odwiedzić, złożymy kwiaty, tam żeśmy zamontowali taką 2 lata w 2007 roku, tam tablicę pamiątkową, że tu są pochowani Polacy na gościnnej ziemi bośniackiej, no i tam właśnie, że leżą. I dlatego żeśmy w tym roku tutaj zorganizowali tą pielgrzymkę wraz z taką wycieczką, bo to nie jest sama pielgrzymka. Myśmy odwiedzili bardzo, bardzo piękne te tu miasta i tereny. No i teraz tak jadąc tu, żeśmy przyjechali tutaj do tego Stowarzyszenia Polaków, ich potomków, tak, Polscy, co tu się znajdują. No i bardzo jesteśmy szczęśliwi, że żeśmy się z wami tu spotkali. No. Naszą flagę narodową, żeby ta flaga wam przypominała o polskości.
Dziękuję, dziękuję bardzo bardzo.
To w tych domkach. Tam mieszkał jakiś Stojan.
Kopały tu mieszkały.
Kopała Michał.
Kopała Michał.
Kopała Michał. I Krzyśko.
Bo tam będzie w prawo szła droga do Nowego Martyńca.
Stanęli tu na tej krzyżówce, Po tych gospodach.
no.
Tutaj jest tylko
My tu żeśmy stali tu auto.
Tu jest.
Czy tam jest przejazd?
Ovo mi smo Polacy.
Polską.
Ali mi smo tu i
My smo tu živili.
Znam, ja.
Ile to kilometrów?
Siana dasz, koniczyny dasz, ono non stop B i B. Nic niedobre, to B.
Nie no, trzeba było go zostawić.
Niby to jest na niby. No ale już jak idą, to idą.
Ne znam.
Kako se zove ne?
Ne, to ne znam.
My na stopach.
Ja mam, ale to Starego Kasia, daj mi mapkę.
To sam traktor jedzie.
Starego Martyńca, to nasz ja.
Droga do cmentarza.
Nie wiem, co mi tu taki cień.
Tylko trzeba jakoś to postawić, żeby tu pożar nie powstał. Na jakichś kamieniach czy coś.
Nie można.
Tam jest trzy szczyty.
Tam Marianna Chuduk, a tu Szewczyk. Ta rodzina.
Żona, chodź. Idziemy, nie moment.
On ma? Ile takie coś kosztuje? Ile? Ile kosztuje?
To później. No.
Nie, to nie jest aparat. Aparat jest w środku.
Ciszę.
Twojego dziadka? Dobrze mówię?
Tak, tak.
W tamtą stronę, jak my z cmentarza szli, to jak się do nas wracali z cmentarza, to była po prostu. No i tam Kiełbowicze to daleko mieszkały.
Lepiej byle jak jechać, jak dobrze iść.
A górne?
Górne to mieszkały.
Gdzie?
Dokładnie.
Tylko na gałęzie. Ty, ale teraz... Ty, ale jak
Zaraz tu jest kościół?
O!
Co tu jest? Stanąć koło kościoła.
Słuchajcie.
Tu jest cerkwa.
Szkoła!
Szkoła.
To te mury, co my mówiliśmy, fundamenty.
Dobra, jedziemy dalej.
A kościół gdzie?
A kościół dalej.
Siadamy, siadamy.
Kościół dalej byle. Ale tu
Nie, siadamy.
Róża, draga
Zostanie baran.
Tam jeszcze dwie osoby może, wiesz?
Tu jest szkoła po lewej stronie. Nie, tu jest ten ośrodek zdrowia. Teresa, trzymaj się
No.
Zamknięte już jest.
Na gościnnej ziemi bośniackiej w latach 1890-1943. 6. Od rodzin i
Od rodzin
mieszkających w Polsce. O, tak, tak.
A czyj to grób?
Nie, nie, to żeśmy to wmontowali, ten krzyż. No gdzieś.
Czekaj, ty u góry tam kopany jest.
Nie wejdzie.
Może się pomódlmy wspólnie.
Tak.
Krysia.
Ma swoją czaszkę.
To tak samo i my. I my też witamy was.
Dobrodošli.
Zdravo!
Roberte!
O, nasz.
Roberte, ajde da te upoznam s ovim.
Dobar dan.
Dobry.
Dobro jutro.
Dobro jutro.
Dobro jutro, gospodine. Kako ste?
Bardzo dobrze.
Kako ste? Ovdje je fino, podoba
Tu kolendują.
Ja wiem,
Ja rozumiem to, co ten.
Pan rozumie.
Jak tam?
Super.
Da po noći bude.
Uvijek gleda.
A žena je
Kako oči ne vide, kako oči ne vide, srce ne boli.
Da, sigurno.
Roberte, pita Goran, gdje je Margarita?
Cijela grupa pozdravljam, od cijele grupe sve
Od całej grupy. Będziemy się tu dobrze czuć, proszę prezencik.
Da budemo se jako dobro osjećali, evo mali poklon za vas.
I ta nasza flaga, żeby to zawisła na...
Ovo će biti na opštini, na gminie.
Na opštini. Mówi, że będzie to powieszone na gminie.
Polska zaštita. Ovo je ona velika. Ajde, slikaj.
Neka.
Dzisiaj jedziemy do Martyńca, a jutro tu będziemy. Oni nas będą, że tak powiem, gościć.
Ode, Roberte. Roberte.
Da se slikate zajedno.
No.
Ale
Nie, tam po...
To są historyczne zdjęcia.
Tak jest.
Od Vardara pa do Triglava, od Đerdapa pa do Jadrana, kao niska sjajnog gerdana. Svetliš suncem obasjana, ponosito sred Balkana, Jugoslavijo, Jugoslavijo. Svetliš suncem obasjana, ponosito sred Balkana, Jugoslavijo, Jugoslavijo. Širom sveta put me vodio, sa sudbom sam svojom hodio. U srcu sam tebe nosio. Uvek si mi draga bila, domovino moja mila, Jugoslavijo, Jugoslavijo. Uvek si mi draga bila, domovino moja mila, Jugoslavijo, Jugoslavijo. Volim tvoje reke i gore, tvoje šume, polja i more. Volim tvoje ljude ponosne, Piratara i pastira, u Krulicu kad zasvira, Jugoslavijo, Jugoslavijo. Piratara i pastira, u Krulicu kad zasvira, Jugoslavijo, Jugoslavijo.
On ga je napravio društvo. Da.
Robert.
Ide, ide.
Robert.
Svešteniče. Ovo je načelnik Novog Grođenca.
Jesu bili prošle godine?
Yes. 2011.
Bym was tak nazwał,
Zato što ste došli upravo sa vjerom svojom, jel tako?
Że przyjechaliście tutaj z wiarą taką,
Da donesete sa sobom, jel tako, sebe ovde gdje su vaši potomci živeli.
Że przywieźliście sami siebie tutaj i do tych przyjechaliście, którzy tutaj mieszkali.
Sam Hristos je rekao, a Sveti Jovan zapisao,
Sam Chrystus powiedział i Sveti
ko u ljubavi živi,
Kto żyje w miłości, w Bogu żyje I Bóg żyje w nim.
i Bog živi u njemu. Mi to hrišćani itekako znamo i moramo to svjedočiti pred svim drugim narodima.
My jako chrześcijanie to wszyscy to wiemy i między narodami.
A vi ste došli kao svjedoci.
A myśmy doszli tutaj jako świadkowie. Przyjechali tutaj jako świadkowie.
Vaši, ne znam, dvoje mlađih možda da to
Komu przypadnie, ale dwoje młodych jakby mogło podejść.
Evo, ne znam, dječak koji ima dječaka.
O, tam jest jedna.
No, nema veze ko može, dajte prema vašem načinu. Evo, krenite od njega.
Krenite od Roberta.
I onda polako svima dajte. Mislim da će biti za sve. Ko šta dobije, to će
Roberte.
Tak.
Oni są biedni, ja bym tu jakąś ofiarę zostawiła.
To jest za
Evo vidite šta sam dobio. Hvala vam veliko.
Od svih.
Stari Latini su rekli do ut des dem. Dajem da daješ, je li tako?
Da.
A to je upravo isto tako plod ljubavi, znate.
Da, da.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Znasz, da sam ja ovlašten.
Lepiej jest. To jest po prostu droga.
Tak, ale tych na stojąco to znowu gałęzie będą.
No, to będziemy zrywać. Może będą.
To będzie.
Tam macie skrzynkę drugą.
Łańcuchem nas wiążą.
Razem szczepi, razem szczepi.
Jest, jest! Jeszcze możesz usiąść.
Nie trzymamy się.
Nie trzymamy się.
Oni chociaż koguta mają. No ja to znicze pozapalam.
Nie znicza, ale taki kosący kłos.
To gdzieś można.
Ale kto ma zapałki? Zapalniczkę czy coś?
Kto ma zapałki? Tak? Tak. 2007 rok. To żeśmy to zbudowali. A tu żeśmy jak zaczęli te niby tablicę chcieliśmy zmontować i zaczęliśmy grzebać. I ten krzyż żeśmy tutaj właśnie
Odnaleźliście tutaj i ktoś to kiedyś to
położył. Ktoś tu musiał
Kto chce zdjęcia zrobić, to może teraz zrobić zdjęcia, bo naczelnicy będą stawiać.
Ty rób zdjęcie, ja będę Basia, jak zdjęcia rób, a ja...
No, bo to
Neka, neka, neka robi. On ti kriv.
Kwiaty.
Tu z boku, tu z tyłu położymy.
Bog naš, sada i uvijek i u vjekove vjekova.
Amin.
Oče naš,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vijek i u sve vjekove.